Witam serdecznie w kolejnym odcinku vlogu Admina z trasy. Dzisiaj będę testował po drodze pewne rozwiązanie na bramkach Katowice-Kraków, czyli wideo tolling. Ciekawe, czy zadziała, bo jeszcze nie miałem okazji, także będziemy mieli mały test po drodze. W razie czego kasa przygotowana, jakby coś miało nie działać, bo jednak zawsze te zaufanie ograniczone przy początkach wdrożeń. Dobra, ale tak do, wracając już ad meritum odcinka. O czym będziemy mówić w tym odcinku? Ano, stwierdziłem, że trochę jakimś przerywnikiem trzeba też w ramach kontrowersyjnych rzeczy, to może nie tylko te związane z początkami, no bo w sumie poprzednie odcinki w dużej mierze piły no, do osób, które bardziej zaczynają niż są w toku, tak? I różnych takich moich doświadczeń, więc w przerywniku tych różnych też doświadczeń, których nie kończę bynajmniej, to akurat zaintrygował mi dzisiaj taki pewien temat, który jest pochodny trochę z tematyką, która już jest na kanale w dużym cyklu, czyli podstawy szyfrowania danych, tak, gdyż na witrynie sekurak kropka p l, polecam, bardzo fajne artykuliki, pojawił się artykuł, który właśnie mówi o tym, że w Kazachstanie wymyślili sobie, że powołają Narodowy Urząd Certyfikujący. No i teraz, można powiedzieć, zmuszają na swój sposób obywateli swojego kraju do tego, żeby ten certyfikat tego urzędu certyfikującego na kompach musieli zainstalować. No, także spróbujemy sobie coś trochę porozmawiać, no, na, w monologu, aczkolwiek ja zachęcam oczywiście do komentowania i do dyskusji w komentarzach, choć domyślam się i sądzę, w którą stronę te komentarze będą zmierzały, ale ja spróbuję włożyć też swoistego rodzaju łyżkę dziegciu <clears throat> do e, tak, no, w, w tych każdym razie jakiejś argumentacji e, mówiącej o tym, czy to, co robią, to jest samo zło. Bo ja wiem, że my tak będziemy to rozpatrywać, że to, co robią, to jest w każdym razie samo zło. I pytanie, czy gdzieś w tym również nie może być cnych e, czasem celów. Okej, ale to na początek zrobimy sobie trochę małego przypomnienia przy okazji z tego, co mieliśmy w tym naszym cyklu dotyczącym podstaw szyfrowania danych, żeby spróbować w ogóle zrozumieć, w czym jest problem, tak, ogólnie. <clears throat> Mam nadzieję, że mój głos wytrzyma, bo po meczu jeszcze, no niestety wynik był jaki był, ale jeszcze całkiem głos nie wrócił, mimo wszystko. Dobra, ale wracając do meritum. To teraz tak, co do przypominajki.
O co chodzi z tym urzędem certyfikującym i do czego w ogóle są używane? Do wystawiania tak zwanych certyfikatów. My najczęściej codziennie przede wszystkim korzystamy z tych certyfikatów x razy dziennie przy łączeniu się z szyfrowanymi witrynami internetowymi. I łącząc się tam właśnie te certyfikaty są wykorzystywane do poświadczenia przede wszystkim tożsamości tych witryn. Dobra, ale nie wchodząc może w dalekie szczegóły, bo zaraz się zagmatwamy. Te certyfikaty właśnie wystawiane są przez urząd certyfikujący. Tak zwany publiczny urząd certyfikujący. Są to urzędy, którym wszyscy wszemi wobec ufają, tak? Bo, no bo im się na ręce patrzy. Tak próbowałem też w tym cyklu jakoś właśnie przekazać, pokazać, że mimo wszystko im ufać możemy, bo wszyscy im na ręce patrzą. I tam zresztą pewne historyki nawet w tym cyklu zostały również przedstawione, zaprezentowane. No i dobra, i teraz yy, ja w tym cyklu też mówię o tym, że jeżeli nawet teraz my łączymy się z jakąś stronką, niech będzie nawet nasza adminakademia kropka p l, z serwera, na którym ta stronka jest, tak, czyli z aplikacji serwerowej, pobierany jest właśnie ten certyfikat, wystawiony przez jakiś tam urząd certyfikujący. No i teraz nasza aplikacja, czy przeglądarka internetowa musi zweryfikować, czy ten certyfikat, który przyszedł, jest ok. I tu muszą być spełnione trzy warunki. Że termin ważności nie minął, że nie ma go na liście C R L i ten dla nas właśnie tu w tej dyskusji najistotniejszy warunek, tak, że, że mamy zainstalowany certyfikat tego głównego urzędu certyfikującego, w ramach którego ten certyfikat był wystawiany. No bo ja gdzieś go w końcu musiałem uzyskać. No jak ktoś tam dojrzy, ten mój z AdminAkademia to jest Let's Encrypt. Czyli w tym wypadku tym głównym urzędem certyfikującym będzie Let's Encrypt. Czyli znaczy, że jeżeli ma być ten certyfikat potraktowany jako zaufany, to między innymi na naszym kompie, nieważne czy tam jest Linux, czy iOS, czy Android, czy Windows i tak dalej, na naszym kompie musi być zainstalowany certyfikat tego głównego urzędu certyfikującego. W tym wypadku niech będzie u mnie przy AdminAkademia kropka p l Let's Encrypt, żeby mógł być potraktowany przez aplikację jako certyfikat zaufany i tym samym jako połączenie zaufane. No i dobra, i teraz powstaje też dobre pytanie, ale skąd te certyfikaty tych głównych urzędów certyfikujących się w naszym kompie biorą? Tak, bo ja już nawet też zadałem takie pytanie w tym cyklu. Czy ktoś sobie przypomina, żeby instalował jakiś certyfikat jakiegoś głównego urzędu? No nie, tak, tylko te certyfikaty tych głównych urzędów certyfikujących są wpychane do naszych systemów operacyjnych. No, wyjątkiem tutaj też opowiadałem w cyklu jest Firefox akurat, ale pchają w każdym razie producenci systemów operacyjnych do tych naszych systemów operacyjnych. To oni za to odpowiadają. Zresztą nawet na filmie w tym cyklu podstaw szyfrowania danych, do którego w razie czego zachęcam. Jak ktoś nie rozumie, o czym ja mówię, to zachęcam do tego cyklu, bo to wtedy dużo tłumaczy. W każdym razie, no to więc tam nawet w tym cyklu jest zdjęcie pokazane z aktualizacji z Windows Update z, z Windowsa, tak, z Microsoft Update z Windowsa, że taka aktualizacja faktycznie wykonywana, realizowana jest. Dobra, i teraz tak, to oznacza, ja nawet też w tamtym cyklu mówiłem, że jakie certyfikaty tych urzędów certyfikujących się w naszym kompie znajdą, to ma w naszym kompie, to ma horrendalne znaczenie, tak, w tym wypadku, bo oprócz tego, że ci producenci systemów operacyjnych nam to sami aktualizują, dzięki czemu my nie musimy za wiele wiedzieć, a jednak wszyscy korzystają z dobrodziejstw e, transmisji szyfrowanych, to w każdym razie oprócz tego my możemy również tworzyć e, własne urzędy certyfikujące. Zresztą firmy z tego korzystają w sposób cny jak najbardziej ogólnie, tylko że teraz taki, jeżeli ja sobie zainstaluję taki urząd certyfikujący, to żeby on mógł być potraktowany jako zaufany, to znaczy, że jego certyfikat tego mojego urzędu certyfikującego, no musiałby się znaleźć w tych komputerach, na których będą wykorzystywane te certyfikaty, takie już zwyklejsze, normalniejsze, które ja będę wystawiał w moim urzędzie. No, y, trochę masłem maślanym zagmatwanym, ale no tak to niestety brzmi, nic na to nie poradzę. Dlatego staram się niezbyt szybko. Dobra, w każdym razie teraz, więc jeżeli ja sobie swój urząd powołam, to on równie dobrze może być tak samo ważny, dobry, zaufany i tak dalej, jak te wszystkie globalne, publiczne urzędy certyfikujące, pod jednym warunkiem, że certyfikat mojego urzędu będzie zainstalowany w, w kompie. To jest kwestia plik, który teraz na przykład koledze daję i mówię, zainstaluj ten plik. I dokładnie coś takiego zrobili w Kazachstanie, tak? Ponieważ oni się zgłosili, bo sprawa wyszła poprzez Mozilla między innymi, bo zgłosili się do Mozilli z prośbą o wrzucenie certyfikatu ich właśnie tego państwowego urzędu certyfikującego, ja nawet nie pamiętam, jak on się tam nazywa, niech będzie Kazachstan C A, więc ich tego państwowego urzędu certyfikującego, żeby Mozilla wypchała również do swoich produktów, tak? Bo jak powiedziałem, Mozilla olewa systemowe bazy certyfikatów i ma swoją własną. No więc Mozilla zrobili na to wielkie oczy, tak? I że jakieś jaja jak berety. No więc, no oczywiście powiedzieli, że nie. Nie ma takiej możliwości, żeby oni dali w każdym razie jakiejś publicznej instytucji W ten sposób właśnie możliwość wepchnięcia ich certyfikatu do produktów Mozilli. Dobra, no natomiast to nie koniec historii, bo w Kazachstanie wpadli za to na inny pomysł, czyli mm, musieli pójść do operatorów telekomunikacyjnych albo jakoś ich przymusić, do tego nie dochodziłem. Natomiast operatorzy te telekomunikacyjni zaczęli rozsyłać do obywateli, tak, tego kraju, czyli swoich klientów, e, prośbę, no taką przymusową prośbę o instalację pliku, tak, pliku, a w tym pliku właśnie jest certyfikat tego głównego urzędu certyfikującego Kazachstan C A, tak, w każdym razie. No i teraz albo utracą dostęp do neta, taki mają wariant. Teraz pytanie, ale po co to, tak, w tym wypadku naszemu państwu, e, tak, i teraz organom różnym ścigania i tak dalej, i tak dalej, w praktyce wywiadowi, et cetera, e, żeby coś takiego było, bo tu się nie musimy o to chodzi. Bo no, jeżeli teraz państwo by będzie miało właśnie taki swój urząd certyfikujący i wepchany certyfikat tego urzędu do wszystkich komputerów swoich obywateli, to znaczy, że będą mogli bez żadnego problemu deszyfrować dowolną transmisję, jaka będzie realizowana. Dowolną. Tak? Czyli teraz, gdyby u nas w Polsce taki pomysł padli i by coś takiego zrobili, to znaczy, że teraz jakakolwiek transmisja z czymkolwiek, gdziekolwiek i tak dalej byłaby przez nich możliwa do deszyfracji. No bo w tym momencie to jest taka technologia, która zresztą jest używana w celach też S N Y, która się nazywa potem inspekcja S S L, tak, czyli rozszywanie ruchu S S L-owego. Czyli taki przykład. Mamy urządzenie, które jest teraz między nami a stroną niech będzie adminakademia kropka p l, tak, i to urządzonko w każdym razie przechwytuje to, to połączenie teoretycznie, tak, które ma nawiązać połączenie szyfrowane z adminakademia kropka p l i ono przechwytuje to połączenie szyfrowane i w tym momencie samo w naszym imieniu realizuje to połączenie. Czyli my tak naprawdę jakby, się, jakby łączymy się z tym urządzonkiem, a urządzonko w naszym imieniu z osobna kompletnie łączy się z witryną, teraz niech będzie adminakademia kropka p l. Dzięki czemu, ponieważ to urządzonko teraz tak, to ono łączy się ze stronką i tak naprawdę pobiera w transmisji szyfrowanej, czyli widzi wszystko to, co tam jest, ale potem, żeby też nie było, to również w transmisji szyfrowanej wysyła to do nas, tak? Więc tylko to jedno urządzonko widzi wszystko to, co jest przesyłane w ten, tej transmisji szyfrowanej. No i w każdym razie, więc to myślę, że już teraz tłumaczy, po co to państwu by się tak przydało, taki technologia, no bo w tym momencie zakładamy, że te firmy telekomunikacyjne, no takie urządzonka po prostu na pewno u siebie będą miały instalowane, po to, żeby można było dowolną transmisję właśnie móc deszyfrować.
No i dobra, no i teraz w każdym razie, jeżeli chodzi o, o tą inspekcję S S L, to też jeszcze dla przypomnienia, bo przy okazji przypominamy sobie i wykorzystanie wiedzy niech będzie takiej teoretycznej w praktyce, mamy przy okazji. E, więc to dlaczego u mnie w mojej przeglądarce, jak ja się łączę, a jest tak, tak naprawdę to jest realizacja ataku Man in the Middle Attack. Normalnie, gdyby ktoś coś takiego zrobił, no to w tym wypadku na przy przykładzie przeglądarek internetowych w cyklu podstaw szyfrowania tłumaczyłem i pokazywałem, że w Firefoxie mówiłem, że najbardziej mi się podobało, bo tam było tak, policja, zabieraj mnie stąd i tak dalej. Czyli przeglądarki uniemożliwiają nawet wtedy wejście na e, takie właśnie e, połączenie, które ma jakieś problemy z punktu widzenia szyfrowania, bo nie spełnia jednego wtedy z warunków. Bo jeżeli ktoś nam zrobi ten man in the middle attack, no to on niestety się właśnie w przypadku przeglądarek internetowych, bo ja zachęcam jeszcze raz wrócić do tego cyklu, gdzie ja mówiłem, że w przypadku przeglądarek to jest jeszcze wszystko fajnie zrobione, ale w przypadku niestety wszystkich innych aplikacji, no wygląda to dość badziewnie. No tak niestety programiści to implementują i cóż zrobić. Dobra, ale wracając więc, dlaczego to w przeglądarce, a jeżeli mamy tą inspekcję S S L, to dlaczego u mnie w przeglądarce wszystko jest ok? No bo właśnie, jak ja się łączę z tym urządzonkiem, które realizuje to man, man in the middle attack i na tym urządzonku jest yy, zaimplementowany właśnie ten urząd certyfikujący, tak, a ja mam zainstalowany certyfikat tego urzędu, to ten urząd dosłownie w locie, bo to nie jest dla niego problem, on w locie może wygenerować certyfikat dla dowolnej domeny D N S-owej. No i mały koreczek mnie czeka, jak to zwykle na A cztery, inaczej być nie może. Dobra, więc dowolny certyfikat dosłownie w locie może wygenerować. Nie ma kompletnie z tym żadnego e, problemu. Nawet ten admin akademia kropka p l. No i teraz to znaczy, że jeżeli my się łączymy z urządzonkiem, to nam zwraca witrynę w transmisji szyfrowanej, normalnie certyfikatem admin akademia kropka p l nam się przedstawia w tym wypadku. Ja przy okazji przypominam, że w przypadku połączeń z usługami serwerowymi, tak, z aplikacjami serwerowymi, konieczny jest jeszcze czwarty warunek, tak, jeszcze czwarty warunek. Czwarty warunek mówi o tym, że właśnie e, jak certyfikat został zassany z aplikacji serwerowej, to certyfikat został wystawiony na domenę D N S-ową, czyli na tą nazwę D N S-ową, której my użyliśmy do połączenia się z usługą. Czyli zakładam, że jeżeli ja wpisałem admin akademia kropka p l, to certyfikat został wystawiony właśnie na nazwę admin akademia kropka p l. Nie na instytucję, tylko na nazwę D N S-ową jest taki certyfikat wystawiony. No, to tak jeszcze w ramach przypomnień. Dobra, i teraz tutaj, jeżeli mamy ten urząd certyfikujący, No to on w każdym razie dosłownie w locie taki admin akademia kropka p l przecież może certyfikat wygenerować, wystawić, nie ma żadnego problemu. I on będzie u nas potraktowany jako zaufany, bo, no bo przecież wszystkie warunki spełniamy. Został wystawiony na admin akademia kropka p l? Tak. Termin ważności nie minął? Nie. Na liście C R L jest? Nie. Mamy certyfikat Głównego Urzędu Certyfikującego, w ramach którego został wystawiony? Mamy, bo żeśmy go zainstalowali. Tak? No, przykład Kazachstan C A. Zostaliśmy zmuszeni. Albo go zainstalujemy, albo nie mamy neta. I teraz mamy taki wybór. Dobra, no więc y, dzięki temu w, dowolna transmisja może być i my nic kompletnie nie widzimy, że cokolwiek się zmienia, dzieje i tak dalej. Natomiast osoba w tym momencie, e, która ma to urządzonko, może mieć dostęp do naszych transmisji, które teoretycznie, teoretycznie są szyfrowane. Praktycznie e, nie, no bo realizowany jest ten atak man in the middle attack. Ok, oczywiście, jak powiedziałem, są cele cne, bo my to wykorzystujemy na przykład w firmach, w tych urządzeniach typu Next Generation Firewall, U T M, antywirusy z tego korzystają, no bo inaczej nie byłoby w stanie realizować pewnych funkcjonalności, tak? No bo jak w tym momencie weryfikować, czy jest wirus w mailu, jak ja tego maila nie widzę i załączników nie widzę, no bo są w transmisji szyfrowanej. Tak, no więc takie pomysły jak najbardziej nie są od razu całkiem złe z góry. Złe może być wykorzystanie, tak jak tutaj mamy przypadek tego naszego Kazachstan C A. No i przy okazji kawka, jak zwykle. No, od razu lepiej. Dobra, no to trochę teorii było, aczkolwiek próbuję pokazać przykład wykorzystania w tym wypadku w praktyce. Ja przestrzegam i przypominam jeden istotny problem jeszcze e, przy okazji tej całej przypominajki, że mówimy teraz o takim właśnie kazachstańskim C A, który został nam dorzucony, zostaliśmy zmuszeni do tego, żeby plik odpowiedni, który otrzymaliśmy, zainstalować. Natomiast to jest dobre pytanie. Kto w ogóle śledzi i wie, tak, jakie urzędy certyfikujące ma zainstalowane u siebie w systemie operacyjnym? Bo to oznacza teraz, że to ma kolosalne dla nas znaczenie, certyfikaty jakich głównych urzędów certyfikujących u nas w naszym systemie są zainstalowane. I pytanie, czy czasem przypadkiem nie znalazł się taki, mm, mm, nie bardzo taki, tak, który nam tam nie będzie pasował, bo właśnie ktoś nam podrzucił, żeby skutecznie realizować ataki man in the middle attack. No więc oczywiście na pytanie, kiedy się coś takiego może zdarzyć, no to najczęściej z reguły takie historie wydarzają się wtedy, kiedy my korzystamy z nielegalnego softu, chodzimy po dziwnych stronach, nie mamy poważnego antywirusa i tak dalej, i tak dalej. Czyli niezbyt poważnie podchodzimy do problematyki bezpieczeństwa. Także jak mi ktoś mówi, że oprogramowanie nielegalne od legalnego różni się ceną, no to ja na niego patrzę trochę jak na wariata, bo nawet idiotę. Tak ogólnie. Ale okej, niech sobie dalej tę teorię ma.
Dobra, w każdym razie, natomiast potem mi czasami też mówią, tak, to co, to co znaczy, jak mam nielegala, to mam sprawdzać, nie, no wie pan, jest tyle miejsc, które by trzeba sprawdzać teraz w systemie, że to odjazd i masakra, tak, w każdym razie, jeden razy dziennie, no więc ja dziękuję, to e, tu jest jeden po prostu e, odpowiedni sposób. Tak, należycie wykorzystywać swoje urządzenie, no, tak, w sposób normalny. Czyli chodzić po normalnych stronach, z, a przynajmniej z porządnym antywirusem, jakimś systemem typu H I P S, a dodatkowo mając, mieć legalny soft, w każdym razie wtedy oczywiście ryzyko zawsze istnieje, tylko ono jest kompletnie zgoła inne, tak, ogólnie. Dobra, no i teraz wracając, to teraz możemy podyskutować, jak już żeśmy sobie przypomnieli, jak wygląda ta teoria i przywiązaliśmy do tego, o co chodzi z tym Kazachstanem, to teraz można napsioczyć, tak, na to, co tam się dzieje. Kraj trzeciego świata, tak. Pytanie dobre, ciekawe, co by było, gdyby to było u nas. Na ile by społeczeństwo zrozumiało w ogóle, w czym jest problem, aczkolwiek może na emocjach dałoby się krótko i hasłowo, nawet jeżeli by ktoś nie zrozumiał, to dałoby się hasło, słuchaj, oni chcą nas wszystkich podsłuchiwać. Jedna wielka inwigilacja, bo to trochę prawda. Tak, mimo wszystko, bo to będzie jedna wielka inwigilacja e, dzięki takiemu e, pomysłowi. Zresztą w ogóle, że oni mieli taki pomysł i czelność, że wystąpili do Mozilli. Ja już muszę wiedzieć, jakie oni tam robili oczy, bo sam pewnie od razu by... No, humor admina, <laughs> humor admina, że takie numery można i w ogóle takie pomysły e, można mieć. No, ale myślę, że w takich różnych krajach trzeciego świata e, polityko, dla polityków wydaje się to chyba normalne pewnie. Tak, w każdym razie, e, choć co ciekawe, oni tam na pewno stwierdzą, bo to jest zawsze ciekawe dla tych krajów charakterystycznych, które z demokracją mają na bakier, że oni zawsze, za komuną też tak było, tak, że to demokracji, na, to właśnie Zachód miał się uczyć od nas, nie? No i we wszystkich e, takich krajach, które mają e, taki, a nie inny e, sposób bycia, w każdym razie to oni zawsze twierdzą, że to wszyscy e, inni od nich się demokracji powinni uczyć, więc pytanie, kiedy, kiedy taki system autorytarny przychodzi. Dobra, ale zaraz politykę jeszcze wejdziemy, nie? To, to nie o politykę nam chodzi do końca. Natomiast, yy, natomiast w każdym razie, yy, wracając do tego więc Kazachstanu, raz, że tam będą inwigilować. Pytanie, co by było nas, czy by ludzie wyszli? Myślę, że biorąc pod uwagę już jakieś zaszłości z akta, prawdopodobnie e, myślę, że tak, może niewiele by musie, musieli zrozumieć, bo na emocjach dałoby się zagrać, żeby hasłowo szybko przekazać, czym jest rzecz i w czym jest tak naprawdę po-, problem i na czym e, to wszystko polega. No, dojeżdżam do bramek, ciekawe jak wideo tolling będzie działać.
Dobra, więc w każdym razie, natomiast ja włożę łykcie dziegciu, bo oczywiście wszyscy teraz będą, Boże, jakieś tak dalej i tak dalej. Natomiast ja włożę łykcie dziegciu, bo poza tym, że już powiedziałem, że są mimo wszystko pewne cne cele wykorzystania e, takiego właśnie mechanizmu. Spróbuję bramka cztery go. Pisali, że ma tam działać, tak, w każdym razie. No i faktycznie są, e, są znaki z kamerą, więc teoretycznie powinno hulać. I teraz będzie e, niestety chwila prawdy. E, no genialnie działa, nie? No, muszę powiedzieć, szacun. Nie no, to, to jest, patrzcie, przyjechałem, nie stałem na bramkach. Nie może być, czyli prawie tak jak wjeżdżam w Gliwicach. Dobra, w każdym razie mieliśmy test, rewelacja, jestem zachwycony. Poza tym, że teraz na konto bankowe i kaski nie ma. Okej, ale wracamy do, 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 do tej kwestii Kazachstanu i tego ich własnego urzędu certyfikującego. Bo to oczywiście wszyscy teraz będą psioczyć, bo już jak zrozumieliśmy, w czym jest rzecz, to ja mimo wszystko włożę łykcie dziegciu do tego wszystkiego i do tej całej dyskusji, która gdzieś tam czasami jest, się odbywa, bo jeżeli nawet u nas prawdopodobnie myślę, że ta dyskus- dyskusja by się zaczęła, a kto wie, ja wcale nie, nie, znaczy nie sądzę, żeby nasi rządzący aż tak daleko chyba poszli, ale znowu bym się bardzo nie zdziwił, bo oni takie zakusy ogólnie mają, różnego rodzaju i ubraliby to, a szczególnie, nie wiem, w każdym razie w sytuacji, gdyby jeszcze coś, nie daj Boże, się w Polsce stało, tak to od razu mi się przypomina film, e, nie przekręcę, Agnieszki Holland tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden na Netflixie, gdzie były wybuchy i tak dalej, i tak dalej. Ten film świetnie jeden, jedną rzecz właśnie pokazywał. Na ile ludzie są w stanie czasami się zgodzić, jeżeli chodzi o utratę swojej, nie wiem, tam e, prywatności i tak dalej w sytuacji zagrożenia. Tak, bo tak jest, nie wiem, była kwestia World Trade Center, okazało się, że jak te samoloty tam wpadły, no to Amerykanie, którzy mają rypla na punkcie przecież prywatności, no to byli w stanie w tym momencie dość sporo jednak zrezygnować z prywatności na rzecz bezpieczeństwa. W takim momencie to jednak jak mamy wizję, że się przed oczami naszymi coś dzieje, bo tak to z reguły jest daleko, a co tam, a gdzie tam i tak dalej, a tak to jednak się staje to coś dużo bardziej jednak namacalne. No i wtedy jest dobre pytanie, no bo rządzącym to nie tylko jest dla celów niecnych, ale właśnie też celów cnych, no bo przecież jeżeli ktoś, będąc teraz u nas w kraju, gdybyśmy coś takiego my mieli, e, chciałby jakiś atak przeprowadzić, no i musi to e, w jakiś sposób się komunikować, żeby ten atak przeprowadzić, no to mając takie możliwości deszyfrowania, e, to naszym organom ścigania będzie znacznie łatwiej wykryć e, tego typu historię, no. Tak, bardzo, bardzo, bardzo łatwiej, tak, w każdym razie, no, przy, przy tej technologii, którą, którą aktualnie mamy. No, stąd, stąd w każdym razie Choć kto wie, czy oni by i tak nie znaleźli zaraz pomysłu, bo mnie już nasuwają się do głowy różne inne, które i tak by spowodowały, że daliby sobie prawdopodobnie radę akurat i, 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 na, i na, na swoje by wyszło. Natomiast mimo wszystko siłą rzeczy z punktu widzenia bezpieczeństwa to nie jest znowu coś tak bardzo złego. Tylko jak zwykle u nas problem polega na tym, że ja często gęsto mówię, jak, jakby się żyło na świecie w ogóle chyba łatwiej, gdybyśmy wszyscy po prostu podchodzili do życia w sposób normalny, tak? Jak ja czasem mówię, że nie wiem, niektórzy mówią, Boże, jakie debilizmy są w prawie, tak? No to okej, no ale one są często gęsto, mi się przypomina jakiś tam niedawny przypadek, ktoś tam wyszedł z punktu widzenia właśnie przepisów dotyczących V A T u. I ja raz fajnie ktoś powiedział, wytłumaczył, mówi tak, tak, to jest debilne, ale my nie mamy innej możliwości, żeby to zrobić inaczej, bo jak zrobimy to mniej debilnie, no to to niestety wykorzystują i pieniądze ulatują. I jedyny wariant, który jest, nikt nie wymyślił innego, to jest ten debilny, tak? Gdyby ludzie więc nie wykorzystywali tego w sposób niecny, to byśmy tych debilizmów nie mieli, tak? W każdym razie. No i wtedy pewnie, gdyby ten świat wyglądał inaczej, no to w ogóle taka historia byłaby niepotrzebna, bo nie byłoby zamachów, nie byłoby niczego, wojen. No tak, no ale to ludzie są tacy, jacy są i cóż, tak na to pewnie niestety poradzimy. Więc ja tą łyżką dziegciu tylko wrzucając, że mimo wszystko to może mieć również swoje zalety, tak? Choć na pytanie, czy wolę jednak, żeby coś takiego było, czy żeby nie było, no nie lubię, jak mnie podsłuchują, nie? <laughs> Tak ogólnie. Czy ja nie mam znowu osobiście, prywatnie jakichś wielkich rzeczy do ukrycia, bo zawsze jest na zasadzie takiej, aha, tak, to pewnie ma coś do ukrycia. Nie, po prostu, tak. E, nie lubię, jak ktoś zagląda w mój talerz, to bardziej jest e, chyba mniej więcej od tej strony, ale znowu jak mi zaglądnie, to wzruszę ramionami, no i cóż tam takiego wielkiego. Dobra, drugi łyk kawy. Okej, no to tak, mam nadzieję, że zrozumiały jest ten, ta ciekawostka dotycząca Kazachstanu yy, i tego urzędu certyfikującego w Kazachstanie, więc dla mnie, znaczy humor admina w każdym razie z tym, że wystąpili do Mozilli, no bo e, przecież e, w, producenci tych systemów operacyjnych i producent, e, jakim jest Mozilla w każdym razie, to przecież oni bardzo dobrze wiedzą, kto do nich występuje, że oni tego nie robią od tak po prostu, bo ktoś do nich przyszedł, to wszystko jest dokładnie sprawdzane. Więc mówię, no jeszcze raz, aż jestem ciekaw, jakie oczy zrobili w każdym razie, jak to zobaczyli, co do nich przyszło i jaki ubaw z tego niezły musieli w każdym razie mieć i pukać się tam nieźle w czoło. No, aczkolwiek mówię, teraz długo byśmy mogli jeszcze dyskutować, że taki pomysł na świecie mimo wszystko jest znacznie, znacznie więcej, bo internet jednak w wielu, wielu, wielu krajach, które nawet z tą demokracją na bakier mają, no to jest coś, co gdzieś tam w oko, w oko kole. Aczkolwiek niech będzie, no te, te które z demokracją na bakier nie mają, to powiem szczerze, trochę też, tak? Ze względu właśnie aspektów czysto bezpieczeństwa, nic, nic innego. Jak powiedziałem, ja tu jestem ten argument też w stanie mimo wszystko zrozumieć. No, natomiast mam nadzieję, że ten odcinek poza tą ciekawą dyskusją i przypominajką też trochę lepiej pozwoli zrozumieć logikę działania infrastruktury klucza publicznego, certyfikatów, które są wystawiane w ramach tej infrastruktury klucza publicznego. No i zachęcam tak na koniec w każdym razie do komentowania, do dyskusji grzecznej. Co o tym myślicie? A ja się domyślam, co myślicie. Ja dołożyłem swoją łyżkę dziegciu, bo poza tą jedną łyżką dziegciu szczerze chyba więcej nie widzę argumentów, które mógłbym wrzucić, ale jak ktoś widzi, to niech dorzuca. Podyskutujemy, może nawet jeszcze w jakimś osobnym e, akurat i odcinku, kto go wie, e, jak będzie e, o czym się dłużej wtedy do tego wypowiedzieć. Dobra, to co? To chyba myślę, że w kontekście tej ciekawostki to na tyle. Tak, to w każdym razie i jeszcze raz zachęcam do dyskusji, dyskutowania, grzecznego dyskutowania. Jak na razie to się w miarę udaje. Merytorycznego, konstruktywnego. Mamy się sprzeczać, mamy się kłócić, ale w sposób konstruktywny. No. A jak się wam podoba, to do góry, a jak się wam nie podoba, w dół. Ale ja mam prośbę, jak komuś się nie podoba, to niech powie, co mu się czasem nie podoba, bo to jest też fajne. W każdym razie, a tak to my tylko z reguły nie, tak? A tak to przynajmniej coś z tego może sensownego wyniknie. Ja też posłucham. Dobra, powiem koniec. Tak, na razie tu starczy.